Smerfy i wioska dziewczyn, Kij Wierzby od wydawnictwa Egmont. Jest to kolejna część przygód dziewczyn smerfów z wioski dziewczyn właśnie, inspirowana filmową wersją, którą można było oglądać również na szklanym ekranie. Tytułowa wierzba, która ma niezwykły kij, magiczny kij, jest zielarką. Ona robi tutaj różności z ziół, z roślin i Mięta, którą tutaj widzimy, bardzo chciałaby być taka jak ona, bardzo chciałaby jej pomagać, uczyć się od niej, ale wierzba nie potrzebuje pomocy, ona chce wszystko sama robić, uważa, że Mięta jest za młoda i powie jej tutaj, że ma przyjść za dwadzieścia lat, no bo Mięta się nie popisała znajomością roślin i ziół, które w laboratorium wierzby się znajdują, no ale podczas zbierania roślin w lesie Mięta bardzo chciała pomóc wierzbie, więc ta ją odesłała do zbierania mniszka. Każdy wie, jak wygląda mniszek, więc Mięta tutaj akurat pomylić się nie mogła, ale zobaczyła jakąś dziwną roślinę. Roślinę, która chciała ją zaatakować. Smerfy ruszyły jej na ratunek, oczywiście razem z wierzbą na czele. No i niestety wierzba użyła tutaj, zobaczcie, swojego kija, ale roślina ją zraniła. Wierzba straciła przytomność, tutaj przyjechała burza, smerfy jej o wszystkim opowiedziały. No i tak zaczęło się ratowanie wierzby. Dziewczyny będą musiały udać się w trudną i niebezpieczną wyprawę na koniec świata do cudownego źródła. Po drodze będzie naprawdę niebezpiecznie, chwilami będzie mrocznie, strasznie i w ogóle, ale wiadomo, jak to w komiksach o smerfach, wszystko się dobrze skończy. Komiks ma ilustracje identyczne jak wersja o wiosce dziewczyn ze szklanego ekranu. Tutaj nie znajdziecie żadnego męskiego osobnika, są same dziewczyny. Wierzba jest taką, można powiedzieć, odpowiedniczką papy Smerfa. Możecie zobaczyć, tutaj również ma czerwone ubranie jak on. Jest naczelniczką tej wioski, no i bez niej to tak właściwie tutaj nic się nie kręci, więc muszą ją koniecznie spróbować uzdrowić. Więcej o komiksie na blogu, w opisie do filmu jest link.